Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Druga część, zakładanie zbiornika morskiego z krewetkami. Tutaj będzie jego docelowe, docelowe miejsce, będzie to mniej więcej tak wyglądało. Okleimy sobie tutaj tą czarną taśmą tą ściankę boczną i tą tylną. Te dwie zostawimy nieoklejone. Następnie wszystko tutaj ładnie umieścimy i tak dalej. I zalejemy, zalejemy wodą. Mam gotową wodę, tutaj czterdzieści litrów przyszykowane. Troszeczkę za dużo niż potrzebuję, ale byłem dzisiaj u chłopaków w Trzmielu, w sklepie Trzmiel i, że tak powiem, przywiozłem sobie dojrzałą wodę z ich morskich zbiorników. Także tutaj będzie z wystartowaniem ciut łatwiej. No dobra, zabieramy się za oklejanie zbiornika. Pierwsze, pierwsze co, odtłuścimy sobie, sobie dwie ścianki. Ok, mamy nasze dwie ścianki ładnie wyczyszczone. Przymierzymy teraz nasze tło, dotniemy, przykleimy. Ok, jakoś to oklejenie nam wyszło. Lepiej lub gorzej, ale mamy oklejone. Nie jestem fachurą, mam nadzieję, że później sobie jeszcze delikatnie bąbelki poprzekuwam i jakoś to będzie wyglądało. To teraz ma, to, to, to jest jedno. To jest zbiorniczek. Mamy zbiorniczek ogarnięty. Teraz, teraz zajmiemy się filtrem. Ok, jak już Wam wcześniej pokazywałem, moim filterkiem będzie Aquael Versamax trzy. Ten filtr to jest naprawdę duża, duża kaskada. I w tym filtrze mamy tutaj dwa pojemniczki z gąbkami. Mamy dwa duże, duże pojemniki, w których w środku po otwarciu znajduje się, no wyłaź, znajduje się duża gąbka. I jak ja już Wam mówiłem, media filtracyjne tutaj będą zmienione. Nie będą tutaj dwie gąbki to i to wszystko, tylko tutaj będę dokładał to, co już Wam wcześniej pokazywałem, czyli Chemipure Matrix z Seachema. Będzie także Purigen oraz Phosguard. Jak już Wam mówiłem, że warto trzymać się jednych osób, które Wam doradzają. Doradców może być wielu, ale że tak powiem, no trzeba podjąć w końcu jakąś decyzję i trzymać się, trzymać się jednego, bo jak będziemy słuchali wszystkich, to może to wyjść różnie. Ja słucham kolegów z Trzmiela, więc robię tak, jak oni mi doradzili. Czyli tą gąbkę, pierwszą jedną gąbkę, przetniemy sobie ją nożyczkami na pół, a następnie te połówki jeszcze na pół. Czyli momencik. Czyli tą gąbeczkę przecinamy sobie na pół. Ok. I teraz to jeszcze raz na pół. Ok. Ok, mamy, mamy przecięte, czyli z jednej gąbki mamy cztery, cztery takie mniejsze gąbeczki, nie? Dobra. I teraz tak. Robię wszystko zgodnie z instrukcją. Do pierwszego koszyka na dno wsypuję Matrix. Następnie, następnie wkładam jedną, jedną gąbeczkę. Teraz na to idzie Phosguard. Taka, taka oto saszetka z granulatem. Phosguard. Dobra. Na to pójdzie Purigen.
Wydaje mi się, że trochę dałem za dużo, za dużo Matrixa, więc szybko, szybko to poprawimy. Troszeczkę Matrixa odsypiemy. Dobra, teraz jeszcze Matrix, gąbeczka, Phosguard, Purigen. Dobra. I to wszystko na koniec przykrywamy także gąbeczką. Ok. I to jest nasz pierwszy koszyk, nie? Czyli wygląda to tak. Matrix, gąbeczka, Phosguard, Purigen i gąbeczka. To jest nasz pierwszy, pierwszy koszyk. Drugi koszyk będzie Matrix. Troszkę więcej Matrixa. Następnie gąbeczka. Mamy tak, Matrix plus gąbeczka. Dalej wsadzimy Chemipure. Ok. Mamy Chemipure i to wszystko przykryjemy ostatnim, ostatnim kawałkiem, ostatnim kawałkiem gąbeczki. Ok, i mamy nasze dwa wkłady, wkłady przyszykowane. Jeden wkład Matrix, gąbeczka, Chemipure, gąbeczka. Drugi wkład Matrix, gąbeczka, Phosguard, Purigen, gąbeczka. Tak wyglądają nasze dwa koszyki. Teraz nie pozostaje nam nic, nic innego jak przyszykować zbiornik, zamontować go na regale i podłączyć filtrację. Ok, słuchajcie, jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie będzie, gdzie będzie stał nasz zbiorniczek. Będzie stał on w tym miejscu.
Mata, mata przyszykowana. Postawimy zbiornik. Ok, tu będzie stał nasz zbiorniczek. Jak już Wam mówiłem, ta ścianka jest zaklejona, ta ścianka jest zaklejona, tylko te dwie są odkryte. Założymy, założymy filterek i oświetlenie. Ok, mamy naszą kaskadę zamontowaną. Za momencik podepniemy ją do prądu. I teraz co zrobię, to wleję, wleję wodę, którą mam e, przyszykowaną, którą dzisiaj przywiozłem sobie z Trzmiela. Oczywiście, żeby filtr e, kaskadowy zaskoczył, trzeba go zalać wodą, nie? Bo on sam z siebie jakby nie pociągnie, nie? Wody. Ok, filtracja, filtracja zaskoczyła. Teraz to się wszystko ładnie, ładnie przefiltruje. Ja sobie teraz e, wpisakiem zrobię kreskę e, w tym miejscu, żebym wiedział, jak mi odparowuje, będzie mi odparowywała ta woda, to żebym wiedział, że do tego poziomu dolewam tylko e, czystej wody R O. Bo jak wiemy, nie dolewamy, e, od, jeśli nam odparuje woda, nie dolewamy wody e, już zrobionej, zasolonej, tylko dolewamy czystą wodą R O. Dlatego ja sobie zrobię kreskę, do jakiego momentu mam lać, nie? Teraz będę wiedział, że jak mi za jakiś czas woda odparuje, to do tego, do tej kreski dolewam e, czystej wody R O, tylko wody R O przepuszczone jeszcze na końcu tutaj, na końcu będę miał żywicę jonowymienną, bo po osmozie, po samej mem-, membramie jest u mnie około zero zero osiem, zero zero dziewięć P P M-ów. Jak przepuszczę jeszcze przez żywicę, to będzie zero zero zero, zero zero jeden, gdzieś w tych granicach. Także teraz takie akwarium pochodzi, e, nie wiem ile, z miesiąc, e, może krócej, no zobaczymy, jak tutaj tu wszystko będzie, będzie działało. Będę używał bakterii Stability firmy Seachem. E, będę dodawał tych bakterii wedle, wedle wskazówek, tak jak instrukcja, tak jak instrukcja mówi. Będę dolewał tutaj do tej wody te oto, oto bakterie. No i niech sobie w spokoju baniaczek dojrzewa. E, w kolejnej części zapewne pokażę Wam, jak baniaczek wygląda. Pewnie będziemy dokładać skałkę.
I tak dalej. Na razie wygląda to tak. Niech sobie pracuje. Ok, jeszcze z takich rzeczy, których, yy, których Wam dodam, dołożyłem, dołożyłem termometr, dołożę teraz yy, grzałeczkę. Grzałeczka będzie już chodzić od początku, ustawiona na dwadzieścia pięć stopni. E, no i tyle. Grzałeczka, Aquella, e, Easy Heater. I tak sobie będzie, będzie to działać. Jak widzicie, kaskadka, kaskadka działa. Niech to się teraz ładnie, ładnie filtruje. Będę dodawał bakterie Stability i będzie wszystko, wszystko myślę, że w porządku. To tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć, cześć.